Już.
Cześć wszystkim, no to zaczynamy! No i już ułożona kostka. Tym razem ułożyłam ją w 59 sekund. Mój rekord to 48. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Układanie kostki zaczynamy od białego krzyża. Nie ma na to algorytmu, więc musicie go ułożyć sami. Ja już go mam. Następny etap to podwójne przedłużenia. Teraz właśnie zaczynam je układać. Ja już je mam. Wszystkie. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Teraz uzupełniamy białe narożniki. Następnym etapem będzie ułożenie drugiej warstwy kostki. Zobaczcie, moja kostka ma już dwie warstwy. Teraz ułożymy żółty krzyż. No to układamy. Teraz układamy przedłużenia. Teraz został nam przedostatni etap, narożniki. A teraz już ostatni, najprzyjemniejszy etap. Układamy żółty kwadrat. I kosteczka ułożona. A teraz coś, co zawsze chciałam powiedzieć. Subskrybujcie mnie! I życzę powodzenia w układaniu kostki.